So you think you were right? Bring it on, bring it on, prove me.
Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
Cześć! I ja dzisiaj jest...
Niedziela?
A który czerwca?
Czwarty?
Czwarty? 4 czerwca.
Czyli ostatni weekend.
Jaki ostatni weekend?
Ostatni balansik dzisiaj był.
Czemu?
Bo już jutro nie ma.
Aha, bo jutro poniedziałek. No ale jak poniedziałek, to też będzie...
Vlog.
Nie no, vlog to też będzie, ale też jedziemy do MDK-u, nie?
No.
Do Batorego. A w dzisiejszym odcinku pokażemy wam...
To, co było wczoraj.
No właśnie, to co było wczoraj, ponieważ w sobotę dużo się tu działo w Chorzowie i w okolicach.
W Katowicach.
Tak, i w Katowicach na przykład. I wczoraj mieliście okazję widzieć paradę rycerzy w Chorzowie, która była. I żeby tego nie przeciągać, to nagraliśmy jeszcze...
Ale z Katowic i dzisiaj ją zobaczycie.
Tak. Tak, dzisiaj zobaczycie paradę superbohaterów z Katowic, która była w Katowicach. Ale dodatkowo za chwilę zobaczycie też na tym filmie super spinner, który...
Który zaprojektowaliśmy razem.
Tak, zrobiliśmy coś z niczego praktycznie mówiąc, ponieważ z kilku elementów zbudowaliśmy spinner. No i jeszcze tak woli przypomnienia, spinnery, które kupiliśmy już na Ali idą, czyli taki spinner biały świecony, nie biały, ty wybrałaś zielony, nie?
Ja go wybrałem. Nie.
Tak, taki zielony wybrałaś, ten wybrałaś, zielony.
Nie.
No Michaśka. Czy taki?
Ja wybrałam ten.
Ten, no to taki zielony, a też jest zielony, jakby nie było. Ten jest zielony, poczekaj. O, ten jest zielony, ten już idzie. Ten już też do nas idzie, spinner. Także tylko czekać, kiedy dojdzie. Takie kółeczka, takich to nie widziałem u nas, też już są wysłane. No i ten przez przypadek też zapłaciłem. No ale co zrobić? Także 4 spinnery idą, a dzisiaj zobaczycie ekstra spinner, którego nigdzie w żadnym sklepie nie znajdziecie.
No.
Jedyny wyjątkowy. A Michaśka co rysuje?
Tablet.
Tablet rysujesz? Niebieski? A pokaż go z drugiej strony.
Okej, baba koloruję.
No pokaż, jak wygląda. Wow. No super tablet. A co to jest misia i ja? 100 tysięcy. Czego 100 tysięcy?
Super.
No, za niedługo. A w ogóle warto dodać, że wczoraj po raz pierwszy kto nas zaczepił na ulicy?
Wicka.
Tak, nasza Wicka i chciała zrobić z nami zdjęcie, co też uczyniła. Także na filmie myślę, że zobaczycie Wickę, która się ujawniła i poprosiła nas o zdjęcie.
No.
Ale to był szok.
No.
Pozdrawiamy Wickę.
Wiemy.
Tak, Wickę pozdrawiamy razem z mamą. No i co? No i za chwilę zobaczycie wczorajszy dzień.
Ale jutro. A jutro będzie lepiej.
Tak, a jutro będzie kolejny vlog, ponieważ dzisiaj jest niedziela, ale dzisiaj też jedziemy
Święta. Tu.
na duszki, także będą duchy. Duchy. A Michaśka jeszcze trzyma jakiegoś miśka.
Duży.
Wczoraj był na odcinku, co to za misiek? Jak się nazywa?
Pusia. Pusia.
Pusia. Misiek robiony z sercem.
To zapraszamy do obejrzenia filmu. Idziemy już do Katowic na paradę.
No, a po co? Super bohaterów.
Tak.
Dzisiaj co prawda znowu jest sobota, no ale niestety w naszej okolicy się dużo dzieje w jeden dzień. A to był zjazd rycerstwa w Chorzowie. Parada, też mieliście okazję widzieć ją wczoraj. No a dzisiaj postanowiliśmy wam pokazać, jak wyglądała parada superbohaterów w Katowicach.
Jak będziemy na parkingu, to wam pokażemy naszego spinnera.
Ale nie takiego zwykłego, ponieważ spinnera, którego zrobiliśmy sami.
A z czego?
A to się okaże.
No, bo Marek to oglądał na YouTubie.
Nie, właśnie nie, tego na YouTube nie widziałem. Szczerze powiem, tego nie widziałem.
Tak.
Nie, ja widziałem coś podobnego na AliExpress, ale do kupienia, a myśmy to zrobili sobie sami. A z czego to za chwilę zobaczycie.
W brazylijskim stylu, w stylu wielkiego Rio de Janeiro. Co tu będę dużo mówił. Zazwyczaj z nami była Bloco Pomerania, ale dzisiaj są oni. Bardzo się cieszymy. Pozdrawiamy wszystkich. Za momencik zaczynamy oficjalnie, ale na ten czas nie rozchodźcie się, tylko pokażcie, że macie ochotę i macie siłę.
Stop.
Halo, Bloco Central, jesteście gotowi?
Bo ja nie poznałam, ale ona poznała państwa.
Tak? A to dobrze, proszę bardzo.
No, ona cały czas ogląda.
Tak, i to się cieszymy.
No to stoję, zrobię zdjęcie.
Proszę, pierwsza fanka. Może być z nami na kanale, czy nie za bardzo? Tak? Proszę. A jak ma na imię? Paulina. Pierwsza fanka. Patrz, jaki pączek, ty. Te pączki w jakiej cenie?
Brawa!
Mama nie uwierzy, że spotkaliśmy naszą widzkę, z którą Michaśka zrobiła sobie zdjęcie. No szok. O, tu coś jest. Wow, są takie misie też, popatrz.
Wielkie brawa dla was. Nas nie kosztuje, pamiętajcie, a wiele pomaga. Słuchajcie, naprawdę to jest niesamowite wyzwanie, żeby tutaj to wszystko ogarnąć, żeby zamknąć ulicę, żeby było dla was miejsce i tutaj, i na kiermasz twórczej reanimacji odpadów, który odbywa się tam po prawej. Chciałbym podziękować jeszcze dwóm bardzo... Słuchajcie, to jest niemożliwe. Naprawdę my się uczymy tego miejsca. W świadomości Katowic jeszcze nie ma przemarszu superbohaterów. Swoim znajomym, że szliście, było fajnie, że jest w ogóle super i że tak naprawdę to się dopiero zaczyna.
Co to jest?
Ja tak trochę przeciągam, ponieważ czekam na tych dwóch ziomków, a tych dwóch ziomków to są też nie takie byle jakie ziomki.
To linka możemy dać pod filmem? Damy. Dobra.
Na tym samym świecie wyrzucamy śmieci z tym samym sekretu. A jak pani się nazywa? Ania. Mary, powiedz, jesteś szczęśliwa. Albo lepiej sprawdź jeden proces. Posłuchaj, jak lubimy. Ja się garnę ludzi. Ja ci daję Sprawdź, ile trwa. Już nie ma myśli patent, więc sprawdź petardę z tym włosy. Witamy wszystkich superbohaterów.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth.
No i co, Michaśka?
Taka.
Co, sukienka?
No ja mam akcesoria, to okej? Okej?
A nie chcesz sukienkę?
No
Tom?
Nie no to. A bluzkę?
Ładne, nie? A to są takie, a to są za małe, nie? Ale jakie fajne. Wow, fajna. Taka koszulka, patrz.
A te sukieneczki gdzie są? W którym miejscu? Te sukieneczki?
A jaki to jest obrazek inny?
Dwa różne.
Taki. Mondays. A, sobota jest lepszy uśmiech. Fajne.
Co taka bluzka? Podoba ci się?
Sobota, a poczekaj, to mogę tylko coś zrobić, a...
A jeszcze jest taka jasna chyba, nie?
Jasna jest taka.
Jaki?
Patrz, te są też fajne, nie?
To jest fajna też.
No. <laughs> Tak, weekend.
Weekend. Weekdays. Aha, czyli codziennie. To też jest fajna.
To chodź taką i taką zobaczymy.
No, to tak.
Ta?
Taka jasna. Ja nie lubię takich ciemnych na lato.
Ale ta jest bardzo ładna. No i co, jak koszulka? Fajna? No ta naklejka nalepka pokazuje, że o, tu masz taki humor, a teraz w dół.
Ja wolę taki poniedziałkowy, ja takie
No a teraz w dół. W dół teraz musisz dać, no. Jaki humor? Bananowy.
poniedziałki są.
Tak, nie lubisz poniedziałku? No i druga koszulka, a w dół?
Weekdays.
No i która ci się bardziej podoba?
Śliczna.
Obie są ładne.
Oh, yeah. Another cold and rainy night without you lying by my side. I can't sleep, already tried, but still I dream away. Thinking about the way it was, my baby, just the two of us. We had it all, but we got lost with nothing.
Teraz przyszedł czas, żeby zbudować spinnera.
Tak jest, teraz wam pokażemy, jak można z czego?
Z klocków Lego zbudować takiego spinnera.
Tak, z klocków Lego będziemy budować spinnera.
Ale nie tego Lego Friends.
Nie, to są klocki Lego Technics, no i zwykłe Lego. Dobra, to budujemy.
Even when you're gone, how I miss the sun, missing all the fun. Do you think about me now?
Tu już mamy pierwszy element spinnera.
A myślałam, że to będzie dron.
Tak, a ja już zrobię spinner. Za chwilę porównamy z normalnym spinnerem, tym naszym.
Wishing that somehow we could go back again. One more time.
Wow. A mogę teraz ja zakręcić?
No.
I spinner gotowy.
Patrzcie. Nawet tym dzieci od 6 roku życia, prawda, mogą.
Nie tym. Tak, od 6 roku życia.
I od 5, jeżeli nie...
O. Dwa spinnery widać. Jeden kupiony, jeden zrobiony przez nas z klocków Lego. A to trzeba trzymać, Miaśka. No to już postawimy i sobie próbujemy.
No to ty, Marek, rozkręcasz tego, a ja tego.
Dobra, a to tu staje, tutaj kładziemy, poczekaj na równym. No.
No i to jeszcze nie zakręciłam. No to które lepiej?
No ja nie wiem, no ten jest wiadomo, nie? O. Działa? Działa. Czyli mamy dwa spinnery. Jeden kupiony, a drugi z klocków Lego.
To może niech widzowie napiszą w komentarzach. To może nie wypi...
No.
Boż tam tato zmontujesz.
A to co? To powiedz, napiszcie, no.
Może tam, gdzie są te różne komentarze.
No to co ma napisać widzowie?
To zrób taką listę, kto woli spinner z klocków Lego, a kto normalny. I która wygra, to ten będziemy pokazywać.
Dobra. To piszcie w komentarzach, który wam się spinner bardziej podoba. Czy ten kupiony, czy ten zrobiony z klocków Lego.
Ooh, I'm missing the sunshine. Ooh, missing the sunshine. One more time now, baby girl. You and I could run the world. Run the world. How I miss the sun, the sunshine. I need you, I need you. One more time now, baby girl. You and I could run the world. Girl, I thought
To w dzisiejszym odcinku to już tyle.
Jak się wam filmik podobał, to tradycyjnie w górę,
Łapki w górę, pamiętajcie, żeby nam subskrybować, no i komentować i nie zapomnieć o dzwoneczku przy subskrypcjach.
no i komentować. Przy subskrypcjach.
A teraz pozdrawiamy naszych widzów.
Pozdrowienia naszych widzów.
Pozdrawiamy Zuzię Jankowską.
Pozdrawiamy Pawlox.
Pozdrawiamy Kuker.
Pozdrawiamy Maję Witek.
Pozdrawiamy Olę Nowak.
Pozdrawiamy Oliwię Bubla.
Pozdrawiamy Jolę Mas.
Pozdrawiamy Kreatywność to moja pasja.
I na dzisiaj to już tyle pozdrowień.
I widzimy się już jutro.
Jutro.
To na razie.
Na razie. Pa!
sunshine, sunshine, missing the sunshine.